Witajcie, z tej strony Karolus.
I Jasugabu.
Gramy dziś Five Nights at Freddy's cztery. Więc zaczynamy. Oto moi przyjaciele. Gdzie jego głowa? Gdzie jego głowa?
Dziwne animatroniki.
Daleka fajna jest zrobiona ta część. I wyróżnia się tym od innych, że to tutaj nie ma kamer. <laughs> Jeszcze nie ma nikogo.
No ale du, du, du. Pewnie zaraz wyskoczy. Kurczę! <laughs> Wykrakałem! Wykrakałem!
Dla nas jest! Proszę Państwa, szósta!
Szóste jem! Pięknie.
Piona.
Taki wygląda, jakby to był pokój siostry. Może to jest rozwiązanie tej zagadki. Może to jest...
No albo mamy, ale raczej siostry.
Może mamy. Wydaje mi się bardziej, że siostra. Może Mangle coś ma z tym wspólnego? Może gdzieś jest ukryty jej krzyk? Jezu! O matko, to jest masakra! Kurczę! Piąta jem. Nic nie słyszałem. Nie słyszałem żadnego oddechu. Naprawdę. Szkoda.
Witajcie z tej strony Karolus.
I Jasugabu.
Dziś gramy Five Nights at Freddy's cztery, więc zaczynajmy. Pięć dni do imprezki. <gasps> Fredbear!
Fredbear.
Jezu. Co zrobił tym razem? Zamknął cię w twoim pokoju, znowu.
Znowu.
Nie bój się, jestem tu z tobą. Ty, czyli kto? To są moi przyjaciele.
To są moi przyjaciele. Dziwne, animatroniki.
O, tak, proszę państwa. Nikt się nie spodziewał tego powrotu, ale jest.
Jest. Po tylu latach dziękujemy tym, którzy czekali.
Macie drugi odcinek po pięciu latach.
Może to jest remaster, bo tyle jest to samo.
O nie, popłakał się.
No nie, popłakał się.
Jutro jest kolejny dzień. Jutro jest czwartek.
Nie tym razem.
<laughs> Nie, nie tym razem. Nie, a coś tam było. Że jutro jest czwartek, ale zmontuję to w piątek. No widzicie, po pięciu latach nie ma pasków.
No i jakie piękny nowy, nowe proporcje ekranu.
O kurde, trochę teraz sram na serio. No to trzecie nic nie ma, co nie?
Nie, to w tej nocy nie ma absolutnie nic. Trzeba spojrzeć tylko na te na lewo. Ale nie musimy mówić.
Tylko ta myszka tak trochę śmiesznie chodzi.
No ale musimy mówić, że ja tak naprawdę nie wiem, co się dzieje. Uważaj, Karolus.
Ten wiatrak jest fioletowy, wiecie co jest fioletowy?
A.
Purple Guy.
Purple Guy.
To jest pokój Purple Guy. Jesteśmy małym Purple Guyem.
Pur- o nie. Masz, to możesz mieć rację.
I tak naprawdę te animatroniki spowodowały naszą nienawiść do animatroników i do dzieci.
I to dzieci.
Topowa teoria. Nawet.
Ale możecie ją przesyłać dalej. Możecie przesyłać ją dalej.
Czyli C T R? Jezus Maria, nie, zapomniałem trochę kontroli. Czekaj. Czekaj, muszę zapamiętać, jak drzwi się robi, jak drzwi się robi.
Foxiego chyba nie ma tej nocy.
Yy, shift.
Jak zamykasz shiftem?
Jesus Christ! Też przestraszyłem tego. Czy zewnątrz telewizji? Nie, spieprzaj. <laughs> Co, już jest pierwsza?
Bardzo szybko leci.
Dziwnie.
Oczywiście planujemy nie tylko jeden odcinek, po takiej drogiej przerwie musimy wam to wynagrodzić.
Nagramy dwa.
Dlatego <laughs> będą dwa.
<laughs> A następny?
Po kolejnych pięciu latach będą trzy.
No następny.
Kiedyś przejdziemy tę grę. Tę grę.
No czekaj, w sumie. A co śmierć czy co noc się zmieniamy?
Co noc.
Ale po co ja tu patrzę?
I śmierć. W sensie, jak umrzesz, to ja biorę, a jak skończę noc, to znowu ty.
Okej, okej, okej. Okay. Coś mi się wydaje, że umrę.
Nie sądzę. Jak się zamyka drzwi kontrolem?
Pewnie nie wiem, jak brzmi ten oddech. Nie pamiętam, jak brzmiał ten oddech.
Ja raz pamiętam. Wykrakałem, wykrakałem.
Czy o trzeciej było, co nie? Mniej więcej też.
Coś takiego. Jak się zamyka drzwi kontrolem?
Z shiftem. Czekaj.
A, kontrolem świetnie, dobra.
Jesus.
Ale teraz naprawdę uważaj, Karolus, bo już się zbliża trzecia.
Nie tak, <laughs> nie tak szybko, Karol.
Teraz już może zacząć się coś dziać.
O, piękne, piękne wspomnienia. Mój pierwszy filmik na YouTubie.
Ja jeszcze nie mam kanału, ale oczywiście zapraszam.
Czy masz kanał, cholera?
Już mam kanał. Link w opisie, o, <laughs> dokładnie.
Link w opisie, link w opisie. O Jezu.
Kiedyś tam nagram.
Proszę subskrybować. Dobijamy, dobijamy do czterystu subskrypcji.
Czekaj, kliknij X, żeby wyłączyć tipsy.
O cholera. Nie.
Tak.
Bo ja nadal nie wiem, co robić.
Ale ja już wiem. Dla widzów.
Czy Chica była w pierwszej nocy, czy nie?
Nie. Już trzecia.
Robi się groźnie.
Ja już czuję palpitację serca.
No szajse.
Nic nie słyszałem też.
No i trochę się serio tak trochę lekko, bo jakby coś mi wyskoczy na ryj, no to...
To nie jest przyjemne uczucie. To prawda.
Jezu, a jak długo trzymać?
Trzy sekundy pewnie, jak wszystko w tej gierce.
To potrzymam cztery.
No.
A czekam trzy sekundy i... A trzymam cztery. To ma sens. Czwarta!
Mm, jesteśmy bardzo blisko zwycięstwa. Teraz spokojnie.
O, Chica!
O nie! O nie, już był! Tylko nie wiem, który.
Czy... O fuck, czy jest ta Chica?
A to było Chica na pewno?
No.
To nie wiem.
Ten tyłeczek rozpoznał wszędzie. <laughs> A. O kurde.
Boże.
<laughs> Ja, Chica, Chica to groźna kobieta. Czy co?
Mm-mm. O.
No Chica, ej! Ogarnij się. Mm, Bany nie jest zbyt aktywny.
Ale jest... No właśnie, jest spokojnie.
Ale Chica to zapieprza co tej kuchni do nas. Na serio, Chica jest bardzo aktywna.
Ale to dobrze, chyba nie jest straszne. Damy radę.
Okej, piąta, widzowie!
Piąta. <clears throat> To już jest naprawdę niebezpiecznie. Ale już emocje sięgają zenitu. Zaraz się uda.
Nie, ja, ja wy, wy, nie wy, wy, powiedz, że o, ale nudno.
Ale nudno. Nie, czekaj teraz.
Pewnie zaraz coś wyskoczy.
Ale nudno. Mm, tak łatwo.
Czekaj. Kurde, dobra, chyba G G. Nie, dobra, może się przymknę na wszelki wypadek. Ej, Bany.
A właśnie, minigierka będzie zaraz.
Ej, Bany, co jest z tobą?
Bany.
No serio, trochę się martwię.
Umarł, niestety.
O, słyszę Chikę w kuchni.
Ale nie ma jej.
Ej, kurde, rada. Fuck, najgorsze jest, gdy masz piątą i...
Ale chyba damy radę, ale jest... Jest!
Szósta!
Jest!
Jest!
Udało się!
Piątka! O, ale kurde, to było dobre.
Jest! Super nam wyszło!
Ej, czy ja mam robić tego plusztrapa?
A kto robił ostatnio?
No, no tak, no. Czekaj, oddaję.
<laughs> Ale czekaj, czekaj, jeszcze nie.
A, jeszcze cztery dni do imprezki.
Cztery dni do imprezki.
O cholera. Kurde, gdzie jest jego głowa? Yy, wiesz, że on się znowu chowa.
On się znowu chowa.
Kurde, nie ma jego głowy. To są moi przyjaciele.
Znowu. Ciemno.
Jak widzicie, ten Fredbear za nami podąża oczami.
Patrz, Fredbear patrzy wzrokiem za nami.
Yy, nie zatrzyma się, dopóki go...
Nie spocznie, póki się nie znajdzie.
No, nie zatrzyma się.
Jego.
Póki cię nie znajdzie, ciebie nie znajdzie.
Jego nie znajdzie.
Czekaj.
O, Mangle.
To może jego siostra? Albo i matka.
Albo mama. Ale wydaje mi się, że siostra.
Tutaj.
A może gdzieś jest ukryty jej krzyk?
No, to, to, ten odcinek wcale nie jest ironiczny.
O nie. O matko. O, o.
Jutro jest kolejny dzień.
Ojej, dobra. Teraz ja gram.
Jezu, to było straszne.
Teraz ja gram, teraz ja gram.
Fun with Plushtrap.
Szybko. Próżno. <laughs> Nie pamiętam, czym to się robi.
No sprawdź, masz przeczytaj.
A, X-em, dobra.
Nie, i, nie C T R L-em. X-em, żeby...
<laughs> C T R L-em? Dobra.
A X-em to chyba, żeby pokonać.
Okej, okej. Robimy spokojnie. Trzeba tu wyczekać. Wtedy się udało. Teraz też musi się udać. O nie, jeszcze nie ucieka. Trochę teraz dłużej zaczekamy. Kurczę, nie rusza się. Ale spokojnie. Czekamy do sześćdziesięciu pięciu. To jest na mocną psychę już.
O, ryzykujesz.
<gasps> Biegł!
O cholera.
Ruszył się, słyszałem. Teraz jest duży stres. Był bliżej? No nie. On musi przyjść.
Ja bym poczekał do czterdzieści trzy.
Nie, czekam do trzydzieści dziewięć.
Co?
Tak, zaryzykuję.
Zdychasz. O cholera.
Bardzo blisko. Bardzo, bardzo, bardzo. O nie.
On teraz pójdzie do tamtych drzwi, mi się wydaje. O co?
No nie, no nie. Czekam do dwudziestu, do dwudziestu.
Co?
Do dwudziestu.
Nie, dobra, raczej możesz. O cholera, on jest tak bardzo blisko.
Oj, bliziutko.
O nie. Czekam do pięć. Nie, do sześć.
No nie no, cholera.
Tak, do sześć.
Wyskakujcie na ryj. No nie.
Nie, nie, no nie, nie uda się.
Siedź.
No nie.
Fuck.
Nie powtórzyliśmy tego sukcesu.
No nie.
Ale było bardzo blisko, widzowie. Bardzo blisko.
Mistrz Plusztrapa poległ tym razem.
Ale to tylko przez czas. Za bardzo zachowawczo grałem, ale dobra. Teraz już robimy ich.
Do której nocy jest Foxy? Trzeciej czy czwartej? No musisz tak myszkę zrobić.
Jak się cofa. <laughs> Aha, dobra. <laughs> Okej. Zegar bije. O, już był.
O cholera, Fredbear.
No, teraz już trzeba mieć się na baczności.
To ciekawe, czy w końcu Bunny przyjdzie na imprezkę.
Miejmy nadzieję.
Fna-, FNAFa tak się dziwnie nagrywa tego, bo nie <laughs> możesz mówić nic praktycznie.
Coś w tym jest.
O, Chica znowu!
O! Nie wiem, dlaczego ciągle ona przychodzi.
Może ma do nas jakiś interes.
Być może.
Ale jaki? To nie wiadomo. Kto wie, co ta Chica chce. Mam nadzieję, że co słychać, <laughs> bo ta gra jest cicha.
To ktoś coś przebiegło. Tylko nie wiem co.
Nie wiem, czy aż tak słychać. Może jeszcze pogłośnie trochę. Może być za cicho. A bo w sumie...
Pod, podgłosisz później, jak najwyżej.
Dobra. Właśnie nie, właśnie zwaliłem, bo mogłem po- zrobić tak, żeby oddzielnie głos nagrywam. A oddzielnie grę.
To już jest druga.
Kurde.
Spokojnie. Push trap. Tak jakby ogarnięty.
Push trap.
Spokojnie.
Właśnie, my nie przyszliśmy drugiej nocy wtedy przecież.
Nie, to już jest pełnoprawny sequel.
Jak przejdziemy, jak nie, to będzie remake.
Panie i panowie. Remaster, bo dużo ładniej wszystko wygląda.
H D.
Chociaż nie remake, bo wszystko jest takie samo tak naprawdę.
Jak?
W duchu pierwowzoru, tylko ładniej.
Reboot.
Masz rację.
On chyba gdzieś później przychodzi dopiero. Lisiasty.
Hmm. Lisiasty chyba w połowie trzeciej nocy.
Nie, już był. Pamiętam, że był.
Co?
W drugiej nocy.
W drugiej? A, tak pod koniec sam. Po, pią po piątej chyba. Co jest z tym banem? O cholera.
Był!
Był oddech?
<laughs> Był! I odszedł już chyba. Bo... O matko, był!
O cholera.
Ja nie pamiętam.
Ciekawe, czy było słychać.
<laughs> Miejmy nadzieję. Bo wcześniej nigdy nie słyszałem tego oddechu. Chyba też był.
Jak nie był, to masz przesrane.
O matko. Nie, jednak naprawdę. Jest stres.
Wtedy to nie patrz.
Panie i panowie, czwarta. Już zaczynają być emocje. O, już dwa były.
Cholera, zbliżam się do przeklętej godziny poprzedniego odcinka.
Znowu był ewidentnie. Ewidentnie był. Wydaje się, że lepiej słuchać te dmuchy, jeśli to jest to.
Jeśli by to nie było, to byś umarł.
Być może.
No to nie patrz, nie patrz. Ty na to nie patrz.
No ale zaraz będzie. Jeśli to jest to, to bardzo ewidentnie słychać to już. Dużo bardziej. Wcześniej jest, jest godzina piąta.
O, shit.
Czy to jest... Czy damy radę? Czy to jest rekord? Był. Był wreszcie.
Bany! Co, aż tak?
Było. No, bardzo słychać to.
Dobra, teraz nic nie słyszę, jak coś.
Albo jestem jakiś przewrażliwiony.
Bo ten, który gra, ma słuchawki, więc ja nic nie słyszę z gry praktycznie.
Śmieję się. Ale to nie był chuch.
Dobra, to jest chyba ten moment, naprawdę. Może się udać.
Nie, nie patrz, to jeszcze nie ma.
No mówię ci, że w drugiej nocy już był.
Widziałem Markipliera. Znaczy... <clears throat> Wiem. What?
Udało nam się! Udało nam się!
Widzowie, po pięciu latach.
Piątka! Po pięciu latach! Po pięciu latach! Dobrze, teraz zobaczymy pierwszy raz tą nową cutscenkę.
O cholera. Trzy.
Trzy dni do imprezy.
Cholera.
O matko. Gdzie my jesteśmy? Znowu Fredbear.
Jesteśmy, jesteśmy bardzo zapłakani. Bardzo smutni.
On wyszedł bez ciebie.
Co za śmieć.
On wie, że nie nienawidzisz być tutaj. Jesteś tuż przy wyjściu. Jeśli uciekniesz, jeśli pobiegniesz, masz szansę uciec.
Muszę wydostać. No wstawaj, no.
Szybko, biegnij do wyjścia.
Wstawaj, chłopcze.
Biegniemy. Nie! Nie, nie pamiętasz, co widziałeś? Wyjście jest w drugą stronę. Szybko i wychodź. Biegniemy. Szybko, szybko, szybko.
No dawaj, dawaj, dawaj. O nie!
Za późno. Bi- yy, śpiesz w drugą stronę i znajdź kogoś, żeby ci pomógł.
Wiesz, coś stanie, jeśli cię złapie.
Wiesz, co się stanie, jeśli cię złapie. Uciekamy przed strasznym Fredbearem.
No cholera.
Znajdziesz pomoc, jeśli dasz radę yy, przejść obok nich.
Ej, musimy nazwać jakoś tego bohatera.
To jest...
Johnny.
Dobra, niech będzie Johnny.
Dawaj, Johnny.
Musisz być silny. To są jakieś shadow chyba.
Dawaj, Johnny!
Uwaga! <gasps> No i Johnny poległ.
Johnny! Ale z ciebie pipa.
Fredbear dał radę. Jutro jest kolejny dzień.
Y, jutro jest piątek. <laughs> No, no dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, teraz ty jesteś.
Co? Nie, ja tego nie robię. Ja, ja, ja...
Ty jesteś. Nie robisz tego?
No ja, ja tego nie umiem robić.
No to ja robię. Czy ty? Nie, ty.
Ty, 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 bo ty, ty ostatnio robisz też dwa razy.
Dobrze. Ja nie robiłem dwa razy ostatnio, ale niech będzie.
No bo ja, on to umie robić, ja tego nie umiem robić.
Dobra. Shiftem? Kontrolem.
Kontrolę, no. Nie, escape'em. <laughs>
Jeszcze jest blisko. Dobra, dobra, spokojnie. Do czterdziestu, no teraz na luzie jeszcze możemy poczekać.
Ale teraz jakby to robimy jeszcze w jednym odcinku to, nadal co teraz wygramy, czy?
Jeśli wygramy, to tak. Tak jak było w poprzednio.
A, dopóki nie umrzemy.
Tak, tak, tak jak było poprzednio.
Nagrywamy dopóki nie umrzemy, więc teraz sabotuję i umieram.
Dokładnie.
Nie, pewnie umrę, bo trochę...
O kurwa! <laughs> O, wystraszyłem się!
Jezu.
Nie spodziewałem się, że będzie już.
O mój Boże.
Ale zawał! Jednak ta gra dalej potrafi wystraszyć.
O mój Boże.
<laughs> Było bardzo blisko. Bardzo blisko było. <clears throat> O matko, ale mam... Było wystraszenie, dobrze. Jednak ta gra ciągle
O kurde.
jest dobra.
Chica.
Już teraz dużo szybciej wszystko się zaczyna.
Już od razu dwunasta, to jest chore. No, myślę, że tak trzy sekundy, co nie?
Już czysto. No, no.
I ktoś biegł.
O, to Foxy, uważaj. Zaraz, zaraz Foxy'ego sprawdzę.
Kurde, nie o to mi chodziło. Fuck, wyskoczy mi Bunny.
<laughs> Nie, nie. O, był, był, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Bunny! A to Foxy chce wejść!
Bany to bany. Tak może być, tak może być. Na razie jest czysto, na razie jest czysto.
No, Foxy chce wejść, Foxy chce wejść.
Ale ewidentnie dużo szybciej wszystko się zaczęło. Już dwaj i to ewidentnie.
Pieprzone Fredbeary. Dobra. Jest...
Jest, jest stosunkowo dobrze.
Uch, Bunny.
Ale spokojnie, spokojnie.
Kurwa, słyszę jak, jak, jak ten Foxy biegnie, to jest trochę przerażające, nie powiem, że nie. Fuck, strasznie aktywni są, wszyscy.
No, nie mało ich jest.
Wszyscy są aktywni.
Tylko jeszcze Foxy nie wiadomo, jeszcze nie wbił, więc jeszcze mamy szansę to zrobić.
Co to było?
To mógł być Foxy właśnie.
To, to, to był Foxy!
<clears throat> No.
Okej.
Póki nie wejdzie do szafy, jesteśmy w miarę bezpieczni.
Czyli dlaczego ja się, jakby ja się pochylam za każdym razem do monitora?
Widzę, <laughs> ale nie komentowałem już.
Jakby to coś miało dać. <laughs>
Matko, może jednak tam nie było wcale tych chuchu.
Okej. Okej.
I jeszcze ani razu nie musiał zamykać drzwi.
Właśnie nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
Chyba dobrze, chyba dobrze. Zaraz nagle wszyscy przyjdą. Jest już druga, więc ogarnięty.
Myślę, że trochę za szybko to robię, ale trudno. O fuck, druga.
Jest dobrze, jest dobrze.
Okej.
Był blisko, ale nie aż tak.
Okay. I ty...
Jest trzecia.
Pieprzona Chica.
To może się udać za pierwszym razem. Panie i panowie.
Fuck, stresuje, to jest stresujące w cholerę ta gra.
Jednak sentyment i stres z dzieciństwa się włączają.
Po prostu chyba jestem za szybki i za wściekły, wiecie?
Zbliżamy się do czwartej. Już naprawdę jest blisko. Potem sprawdź Fredbery.
O mój Boże, dwa.
O, już dwa. Jest czwarta.
O mój Boże!
Jest czwarta. To się może udać.
Ej, ani razu nie musiałem zamykać drzwi, trochę to mnie przeraża.
Ale to może dobrze.
O!
<laughs> O, był. <laughs> Usłyszał pierwszy raz. <laughs> O, o. Już, już. No i teraz Fredbery, szybko, Fredbery.
O mój Boże, to było w cholerę stresujące.
<laughs> No, no.
O, Fredbery, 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 Fredbery.
Fredbery. Szybko, szybko, szybko. O, już trzy. To już jest niebezpiecznie, ale nie ma jeszcze Foxy'ego.
Okej.
O, jest Foxy, ale dobrze, spokojnie, spokojnie.
O!
Teraz trzeba sprawdzać kolejne rzeczy. Fredbear, szybko Fredbear i Foxy.
Aaaa, mój Boże!
<laughs> Jest, jest tak głośno w tych słuchawkach.
Ja się nie spodziewałem, że on tak szybko! Skubany!
No to, panie i panowie, e, dziękujemy za wyczekiwanie. E, spokojnie, nie musicie się obawiać, jeszcze jeden odcinek wróci, wyleci w bardzo niedalekiej przyszłości.
Tak, bo teraz nagramy.
<clears throat> Dokładnie.
Ale no, będziecie mieli...
Zobaczymy, co będzie z kolejnym, ale
Może, może, czekaj, ile jeszcze mamy czasu?
jest spokojnie, spokojnie. Jeszcze mamy czas.
Jeszcze mamy tak, no, z czterdzieści minutek, to...
Zobaczymy. Jest szansa, ale
Może, może dojdziemy na do czwartej nocy?
do czwartej dojdziemy. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie.
No więc dziękujemy. W końcu po pięciu <laughs> latach macie, dostaliście reboot.
Udało się.
Bo reboot to jest dobra definicja.
Tak. Ale to jest także sequel, ponieważ
Nie, to jest reboot, jakby reboot. Bo reboot to jest takiego, że seria na nowo.
bardzo rozszerzony. No właśnie, no.
Więc to jest, no, reboot.
Dobra.
Tak, e, tylko... E... O, trochę mnie boli.
<laughs> Dobra.
Tak, e, więc to tyle w tym odcinku, New Game, nie no.
Dziękujemy jeszcze raz.
To tyle w tym odcinku. E, w opisie macie link do kanału Jasugabu. Dobijamy do czterdziestu subskrypcji.
Dokładnie. Uda się, mam nadzieję.
E, mam nadzieję, że przynajmniej jedna oso-, jedna oso-, jednego suba nowego dostaniesz.
Postaram się wrócić.
Więc dobra, więc to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku.
Siema.
Cześć.